Czy wiecie, że w IKEA jest już jesień? Jesteście ciekawi, jakie nowości IKEA przygotowała na zbliżający się sezon jesienny? Jeśli tak, to zapraszam na odcinek. Tym razem wspólnie wybierzemy się do IKEA w Krakowie. Tydzień temu byliśmy na spacerze w IKEA w Łodzi i jeśli jeszcze nie widzieliście tego odcinka, to link znajdziecie w prawym górnym rogu ekranu oraz w opisie tego filmu. A już teraz chodź ze mną na spacer do IKEA. Wspólnie poszukamy jesiennych skarbów. Po czym poznać, że w IKEA jest już jesień? Na przykład po tej przepięknej jesiennej kolekcji pełnej nowości. Obejmuje ona produkty, których głównym zadaniem jest sprawienie, by Twój dom był przytulny, ciepły i przyjazny, wtedy gdy za oknem zagości już ponura jesienna słota. I proszę bardzo, z tej kolekcji pochodzi oto taka miseczka w kształcie dyni z pokrywką za siedemdziesiąt złotych. Jej średnica to dziewiętnaście centymetrów. Do takiej przepięknej szklanej dyni można na przykład włożyć lampki, cukierki albo przeróżne tak zwane dary jesieni, czyli orzechy lub kasztany. Ta świeca zapachowa ukryta jest w przepięknej szklanej dyni z pokrywką, dlatego po wypaleniu świecy z powodzeniem można używać ten pojemnik jako dekorację. Sama świeca natomiast pachnie przyprawami, dynią i ciastami. Kosztuje trzydzieści złotych, taka świeca pali się aż czterdzieści godzin. Ta świeca z kolei pachnie drzewem sandałowym, wyczujemy też w niej aromat paczuli i jodły z nutką cytrusów. Idealna, gdy chcesz stworzyć w swoim domu relaksującą atmosferę inspirowaną naturą. Kosztuje piętnaście złotych, a gdy się wypali, ten szklany pojemniczek również może służyć jako szkatułka na drobiazgi. I kolejna świeca zapachowa w pojemniku, tym razem w metalowym, w przepięknym miedzianym kolorze. Świeca pali się aż siedemnaście godzin i kosztuje trzynaście złotych. Jej zapach to również drzewo sandałowe, paczula i jodła.
Spójrzcie tylko, jaki ten świecznik w czarnym kolorze jest przepiękny. Taki świecznik kosztuje dziesięć złotych. Sprawi, że jesienne wieczory staną się przytulne. Ten wykonany ręcznie lampion za sto trzydzieści złotych wprowadzi nieco natury do Twojego wnętrza, a tym samym sporo przytulności. Jeżeli umieścisz w środku świece lub lampki, ciepłe światło dekoracyjnie będzie prześwitywać przez wzór na latarence. Ten metalowy świecznik za trzydzieści złotych to prawdziwy hit z IKEA. Zobaczcie, składa się aż z trzech elementów. Oprócz stojaka na świecę mamy tutaj dwie obręcze. Jedna przedstawia zwierzęta, a druga las. Gdy do środka włożymy świecę i gdy ją zapalimy, na naszych ścianach zatańczą drzewa i zwierzęta. Fantastycznie to wygląda, ja jestem zachwycona, a Wy? Podgrzewacze, czyli tak zwane tea lighty, trzydzieści sztuk za trzynaście złotych. Są w różnych kolorach, ale wszystkie pachną przyjemnym, słodkim zapachem wanilii i ciepłego mleka. A to metalowa taca ozdobna za pięćdziesiąt złotych, która jest piękną ozdobą sama w sobie, ale również stanowi doskonałą bazę na dekoracje sezonowe lub inne ładne przedmioty. Ta niebieska miska dekoracyjna to również nowość w IKEA, kosztuje pięćdziesiąt złotych, a inspirowana jest szwedzkimi jeziorami, które wprowadzą do domu naturalną atmosferę ukojenia. Duży i solidny kosz malowany proszkowo za osiemdziesiąt złotych, idealny na wszystkie jesienne gadżety, czyli na czasopisma, pledy, poduszki albo nawet na drewno, które przyda się do kominka. A wiecie, co jest jeszcze lepsze niż pledy, poduszki lub kominek? Własne zwierzątko. No powiem Wam, że to najlepszy umilacz jesiennego czasu. Ja od niedawna mam nowego domownika, jest nim mopsiczka Misia. Jeśli pokochaliście Misię od pierwszego wejrzenia, to zachęcam do zasubskrybowania nowego kanału o nazwie Your Daily Book, do którego link znajdziecie w opisie tego filmu, w prawym górnym rogu ekranu oraz na końcu odcinka pojawi się przycisk umożliwiający subskrypcję tego kanału. Zachęcam zwłaszcza tych, którzy nie mają własnych zwierząt. Mam nadzieję, że mopsiczka Misia rozjaśni Wam długie jesienne wieczory i sprawi, że będą znacznie weselsze. A teraz wracamy do odcinka. Pudełka z pokrywkami zdobi wzór w owoce dzikiej róży inspirowany żywymi barwami jesiennej przyrody, z którym ładnie komponuje się czarne wnętrze. Są idealne do przechowywania różnych drobiazgów. Dwie sztuki za czterdzieści złotych.
A to kolejny produkt, który nie tyle wprowadzi jesienny nastrój, co może służyć już za dekorację na Halloween. Wycieraczka za pięćdziesiąt złotych, jej wymiary sześćdziesiąt na dziewięćdziesiąt centymetrów. Wykonana jest z kokosa. Jest to mocne i wytrzymałe włókno, które idealnie nadaje się na wycieraczki. Poza tym ma antypoślizgowy spód. Ta torba inspirowana jest halloweenową zabawą cukierek lub psikus, no i może służyć właśnie za taką torbę do zbierania słodyczy. No ale oczywiście nie tylko, tak naprawdę ta torba może służyć cały rok podczas zakupów, wycieczek, a nawet można podarować prezent w takiej torbie. Kosztuje zaledwie trzy złote. Rękawica kuchenna w kolorach inspirowanych jesienią skutecznie ochroni Twe dłonie podczas wyjmowania rozgrzanych blach z piekarnika. Kosztuje trzynaście złotych. Dwie ścierki z motywem dzikiej róży w intensywnych barwach jesieni umilą pieczenie jesiennych wypieków. Dwie sztuki za dziesięć złotych. Ten wielobarwny pled w kratkę to kolejna jesienna nowość w IKEA. Kosztuje czterdzieści złotych, a jego wymiary to sto dwadzieścia na sto sześćdziesiąt centymetrów. Taki miękki pled z frędzlami otuli Cię w chłodne wieczory spędzane na sofie. Pled ten został wykonany z poliestru z recyklingu i można go prać w pralce. Girlanda ze strasznymi, ale uroczymi nietoperzami za piętnaście złotych wykonana jest z papieru. Jest to dziesięć nietoperzy i sznurek o długości czterech metrów. Tak się prezentuje w całości. A obok mamy drugą sztuczną girlandę. Są to jesienne liście. Również ma długość czterech metrów i kosztuje trzydzieści złotych. Ta girlanda prezentuje się równie pięknie na ścianie, jak i na drzwiach wejściowych, w oknie lub jako dekoracja stołu. Wniesie do domu ciepły, przytulny akcent, który rozproszy jesienny mrok. Jak widzicie, girlanda ma po obu stronach zawieszki, dzięki czemu można ją przymocować bez problemu. Jestem zachwycona wykonaniem tego wieńca. Te sztuczne kłosy zboża wyglądają jak prawdziwe. Wieniec ten przywodzi na myśl obchodzone w Polsce późnym latem święto plonów. Dekoracja w sam raz na powitanie jesieni. Kosztuje czterdzieści złotych. Wnieś do domu odrobinę natury dzięki temu sztucznemu wieńcowi z suszonymi kwiatami w stonowanych jesienno-zimowych barwach. Jest on wykonany głównie z tworzywa z recyklingu. Dzięki niemu w domu zapanuje wyjątkowo gościnna atmosfera. Wieniec o średnicy czterdziestu pięciu centymetrów kosztuje trzydzieści złotych.
Jest to naprawdę bardzo prosty sposób na udekorowanie stołu, drzwi lub ściany. A oto kolejne nowości, czyli przepiękne jesienne bukiety. Ten kosztuje dwadzieścia pięć złotych i jest on w intensywnych jesiennych kolorach. Są to sztuczne kwiaty i liście, które mają stalowe druty w łodygach, dzięki czemu można kwiaty zginać i dopasowywać do wazonów w odpowiedni sposób. Z kolei ten piękny, wielobarwny bukiet sztucznych kwiatów i liści kosztuje dwadzieścia złotych i również ma giętkie łodygi z drutem w środku. Ta naturalnie wyglądająca łodyga z suchą trawą kosztuje zaledwie pięć złotych i zobaczcie, jaka ona jest wysoka. Ma aż dziewięćdziesiąt centymetrów wysokości. Będzie piękną ozdobą wstawiona do wąskiego wazonu, ale może też stanowić element kompozycji kwiatowej. Te piękne czerwone liście ubarwią Twój dom, zwłaszcza jesienią. No ale oczywiście będą pięknie wyglądały cały rok, bo jest to roślina sztuczna, której nie trzeba podlewać. Kosztuje trzynaście złotych, a średnica doniczki to dziewięć centymetrów. Ta roślina ma pięknie wybarwione liście, więc od razu kojarzy się z jesienią. Jest to sztuczny perukowiec podolski. trzydzieści złotych kosztuje, średnica doniczki to dwanaście centymetrów, ale wysokość to aż sześćdziesiąt sześć centymetrów. A to zestaw trzech malutkich sztucznych roślinek w jesiennych barwach. piętnaście złotych. I tym oto akcentem kończymy dzisiejszy jesienny przegląd nowości w IKEA. Mam nadzieję, że spodobał Wam się ten film i że znaleźliście wśród asortymentu IKEA coś, co umili Wam ten jesienny czas. Pamiętajcie o subskrypcji tego kanału oraz o subskrypcji mojego nowego kanału, w którym będzie występować moja mopsiczka Misia. Spójrzcie jej w oczęta, czy nie zasługuje na Waszą subskrypcję? Zachęcam gorąco i dziękuję za każdą łapkę w górę i każdy komentarz. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do usłyszenia w kolejnym filmie.